Siemanko, dzisiaj chciałem Wam przedstawić zgrzewarkę, którą używałem też w poprzednim odcinku przy regeneracji akumulatora z Boscha. Jest to zgrzewarka Sunkko 737DH. Co mogę o niej powiedzieć? No ogólnie używam jej już od jakichś, nie wiem, 3 miesięcy, 4, coś takiego. I co? No w sumie jestem z niej zadowolony. Jak dla mnie podstawowym takim czynnikiem, który wpływa na to, że no, fajnie się obsługuje tą zgrzewarkę, są mega, mega giętkie przewody tutaj. No je można w każdym kierunku swobodnie nie wiem, wyginać, przeginać i one w ogóle się nie plątają i nie przeszkadzają i nie robią jakiegoś tam dyskomfortu podczas pracy. Także no to jest ogólnie przede wszystkim to, co mi się w tej zgrzewarce podoba. No, uruchommy ją. Proszę bardzo. Tak to wygląda. I no tutaj mówię, tutaj mamy uchwyt taki ręczny, gdzie możemy sobie gdzieś tam podejść i sobie zgrzewać. I mamy też elektrody tutaj zamontowane w samej obudowie. I wyzwalany jest impuls podczas podnoszenia tych elektrod. No i oczywiście tutaj musi mieć zamknięty obieg. Tak samo tutaj właśnie są dwa tryby uwalniania impulsu. Tutaj jeśli świeci się MT, to uwalniany jest impuls przez podłączenie sobie dodatkowego spustu. Tam z tyłu jest wejście. Spust taki nożny, taki włącznik, którym sobie wyzwalamy właśnie ten impuls. Albo sobie właśnie tutaj tym zmieniamy na automat i wtedy automatycznie po zbliżeniu elektrod do materiału wtedy wyzwalany jest impuls.
Dobra, przechodzimy do kolejnej kwestii, czyli mniej więcej tutaj jakiejś obsługi tym panelem tej zgrzewarki. Za dużo wam nie powiem, bo sam w sumie nie wgłębiałem się dokładnie w jakieś tajniki obsługi tej zgrzewarki. Po prostu zasięgnąłem informacji takich, które były mi potrzebne w ogóle do jakiejś podstawowej obsługi. I co? Przyciskiem T zmieniamy sobie czas, który nam się tutaj podświetla. Maksymalne to jest, ile tutaj mamy? 1,5 sekundy, tak? Dokładnie, 1,5 sekundy na najwyższy czas. A najniższy właśnie, jak jest chyba wyłączone, to jest 20 milisekund? Jakoś tak chyba, z tego co pamiętam. P, no to mamy tutaj ilość impulsów wyzwalanych. Tutaj też mamy maksymalnie 18 impulsów. A właśnie jak są wyłączone, to są dwa impulsy. Tutaj klikając tą jakby, nie wiem, ok, i tutaj klikając tą gwiazdkę, tutaj sobie edytujemy moc, jaką wyzwoli nam zgrzewarka. No, czyli powiedzmy 90% mocy, tak, 80. I po kliknięciu jeszcze raz możemy sobie właśnie ustawić dokładniejszą, czyli tutaj powiedzmy 86, tak, 85. Ja tam zawsze sobie mniej więcej gdzieś tam na równo to ustawiam. I w sumie szczerze mówiąc nie wiem, co to jest tutaj ta kolejna liczba po przecinku. Może ją ustawić na 1 albo 2. Tego wam nie powiem niestety, co to dokładnie jest, bo nawet z tym się nie zapoznawałem. Tutaj też mamy jakieś pokrętło. Super Pulse. Wyskalowane od 0 do 8. Powiem szczerze, że też nie... Sprawdzałem to w sumie, zgrzewałem na różnych ustawieniach tego i w sumie nie odczułem jakiejś tam dużej różnicy. Tutaj u góry mamy pokrętło też od jakby siły nacisku tutaj na tych elektrodach, kiedy właśnie wyzwoli nam impuls. I w sumie tutaj z ciekawszych rzeczy pokrótce to chyba na tyle. Dobra, to przechodzimy tutaj do testu. Ogólnie blaszkę tutaj mam 0,15 mm grubości. No i sobie sprawdzimy, jak ona tutaj będzie zgrzewała.
Dobra. Spróbujemy sobie oderwać. No, powiem wam, że oderwanie tego jest, no jak widzicie, ciężkie. Patrzcie, ta blaszka się rozrywa, a te zgrzewy nie chcą puścić. No także w porównaniu do tamtej zgrzewarki, no z tej jestem mega zadowolony. Jestem z niej mega zadowolony. Robi mega robotę. No wiadomo, kosztowała swoje, ale kurczę, na dłuższą metę lepiej czasem właśnie wydać te kilka stów więcej i cieszyć się z tego sprzętu, a nie tylko ciągle na niego narzekać. Także tutaj akurat tą zgrzewarkę polecam. I co? No ja jej użytkuję już faktycznie gdzieś koło 3-4 miesięcy. Kilka akumulatorów już tutaj już zgrzała. A, jeszcze zapomniałem wspomnieć ogólnie, że gdy kupiłem tą zgrzewarkę, musiałem też wymienić bezpieczniki. Bezpieczniki u siebie tutaj w instalacji. Z tego co pamiętam, na początku miałem chyba B15 chyba miałem bezpiecznik. I później założyłem, z tego co pamiętam, B20 i B20 dalej czasem wyrzucało. I w tej chwili też kurczę, już nie pamiętam, mam albo założony C20, albo B25. Jest w sumie już nie pamiętam, jaki mam dokładnie teraz założony. Na pewno przy 20, przy B20 bezpieczniku podczas grzewania, no niby wszystko zgrzewało, ale czasem był taki impuls, że po prostu wyrzuciło ten bezpiecznik. To już akurat wtedy nie było już takie uciążliwe. Tak jak przy B15 gdzieś tam wyrzucało go praktycznie za każdym razem. Przy B20 to od czasu do czasu się zdarzało, ale pamiętam, że właśnie wtedy wymieniłem na mocniejszy i teraz bez problemu można nią zgrzewać i właśnie z tego co pamiętam, przy tym którymś pośrednim, nie przy B15, tylko przy tym kolejnym, który wtedy założyłem, problem był też taki, że właśnie podczas grzewania chyba go nie wyrzucało, tylko wyrzucało podczas jakby wyłączenia tutaj w tym momencie. Nie wiem, czy było słychać, ale jest takie rozładowanie jakby tej zgrzewarki i podczas tego rozładowania właśnie wyrzucało ten bezpiecznik. No teraz w tym momencie już nie mam takiego problemu, także mówię, no C20 albo B25 bezpiecznik założyłem i już nie ma tego problemu.
Ja jeszcze korzystając z okazji, że właśnie nagrywam ten filmik o tej zgrzewarce, też mam pytanie, może ktoś właśnie już taką zgrzewarkę posiada. Jak wymienić elektrody w tym uchwycie? Ja z tego co pamiętam na początku właśnie mnie to zaciekawiło i z tego co pamiętam odkręcałem tutaj te dwie śrubki, rozebrałem, znaczy tutaj to rozebrałem tutaj ten przód jakby i w ogóle ciężko było się dostać gdziekolwiek do tych elektrod i stwierdziłem, że dobra, nie będę kombinował wtedy, bo one były jeszcze ok, ale już tak powoli, powoli mi się kończą te elektrody. No i też jestem właśnie ciekawy, jak tutaj wymienić te elektrody. Napiszcie w komentarzach, możliwe, że pomożecie nie tylko mi, ale też komuś innemu w przyszłości, jeśli będzie właśnie szukał jakiejś informacji o tej zgrzewarce. Także podsumowując, no, zgrzewarka spisuje się bardzo fajnie, jestem z niej zadowolony. Może ktoś taką posiada, też podzielcie się informacjami w komentarzach, jak to u Was wygląda, czy mieliście z nią jakieś problemy. No mówię, ja na razie w ciągu tych 3 miesięcy żadnych problemów z nią nie miałem. Wydaje mi się, że warta była swoich pieniędzy. Z tego co pamiętam, to zapłaciłem za nią jakieś 1200 zł. No i jest na pewno o wiele lepsza do tej poprzedniej, z którą też nagrywałem filmy tam gdzieś poprzednio. Ta jest o niebo lepsza. I co, no, z wami się żegnam i do kolejnego filmu. Na razie.